Halo, halo? Tu najświeższe wieści straży. Mokniemy jak szczury, ale jest fajnie. <laughs> Jesteśmy na 55. kilometrze w kierunku Trzcianki. Plan jest założenie taktyczne na dzisiaj piła, ale nie wiadomo, czy ja będę piła. <laughs> O, tirek jedzie. Ależ zaszumiał. Przed chwilą przeszła burza. Przeszła i poszła tam. Widać chmury takie czarne, ciemne. Nam humory dopisują. Po drodze gdzieś tam 3 jeziora. Na jednym pewnie się zatrzymiemy. Chyba że nogi poniosą do piły, ale to raczej marne szanse. Jest godzina 14:30 i jedziemy sobie. Jesteśmy na 74. kilometrze. Miejscowy idiota stwierdził, że jak pojedziemy drogą zamkniętą, kawałek tam remontują, to tutaj śmiało przejedziemy. Pozostawię to bez komentarza. Na razie jedziemy taką drogą 5 km. Mijając walce, drogi zrywają, maszyny zrywające asfalt, ciężarówki wywożące piach i zdziwionych robotników.
Ale jak powiedział, że nie będzie tirów, to prawda. Nie ma tirów.
Nie ma tirów. <laughs> To prawda. Tirów nie ma i też jest zajebiście. Tak. Tam daleko siedzą sobie dwa bociany. Idziemy dalej. Jesteśmy na trasie piątego etapu z wizytą w Zamku Człuchowskim. Dzisiaj spaliśmy na obiekcie Osiru. Nie zrobiliśmy jeszcze nawet kilometra, bo zwiedzamy. Zwiedzamy Zamek Krzyżacki. Widok jak w Łagowie Lubuskim. 96 schodów pokonanych po ponad 300 kilometrach. To wyczyn, nie lada gratka dla każdego. Ale ogólnie chyba było warto.
Można ludziom do okien zaglądać.
I dotarliśmy, Robercik, nie? 602 km. Teraz tylko spacerek na cypelek zaczynający Polskę. Tutaj, no, możemy zejść. Nie, tam dalej może, co?
O, jeszcze.
Bezwiecznie w końcu. <laughs> Chociaż na końcu tyle. Umordowani, upoceni,
Chyba ty. Chyba ty.
ale zadowoleni.
Chyba my.
Chyba my. Oba my.
Chyba my.
<laughs> Oba my. Po 7 dniach wojaży dotarliśmy do celu. Żeby to poczuć, trzeba to przejechać.
600 w nogach.
600, 602 w nogach. Teraz spokojnie na piechotkę. Dojść do miejsca docelowego, jakim jest cypelek początku Polski od strony północy.
Żeby się rozbudować.
Nic dodać, nic ująć.
Mieliśmy do Gdyni przeciąg.
Dzisiaj zapowiada się niezłe picie w ramach uczczenia wycieczki. A tu nie ma przejścia? Zejścia? Ale nas oszukali. Miało być zejście i nie było. Tak sobie to wymyśliłem. Co tam jest? Jestem chyba. Tutaj tak przy końcu jest. Nie, tam jakaś baryka wystaje w prawo. Widzisz? No, dobra.